Tutaj walka już jest na, naprawdę na, na dobrym poziomie i, i widać zażartą rywalizację między nimi.
Kinder Plus Sport pokazuje, że od kilku lat pokazuje, że ta siatkówka jak najbardziej się rozwija. Te dzieciaki będą kiedyś grały w reprezentacjach, więc należy jak najbardziej umożliwić rozwój siatkówki, rozwój swoich karier i to, to, to czynimy.
Każdy z nich e, kiedyś, jeżeli osiągnie sukces i będzie grał w reprezentacji pierwszej swojego kraju, to, to będzie wspominało, że karierę zaczynało właśnie no, w takich turniejach i to jest, i to będzie już sukces właśnie organizacyjny, nie z samego uczestnictwa, ale to, że z takiego turnieju wyjdą przyszli mistrzowie.
No ja bym sobie życzył, żeby moi zawodnicy byli właśnie tak zaangażowani nie tylko w meczu, ale również w treningu, tak jak ta, ta, ta młodzież, która tutaj występuje.
Wszystkim uczestnictwo między sobą w takim turnieju jest dla mnie bardzo ważne. Cieszę się bardzo, że te dzieci i ta młodzież ma taką możliwość. To są emocje i to jest rywalizacja i każdy zwycięzca się cieszy. I są łzy szczęścia, ale są łzy porażki i to widać po tych tutaj dzieciakach, ponieważ yy, to jest normalne.
Wygraliśmy, udało się.
Teraz gramy o wejście do finału jeden cztery. No, gra się fajnie. Trzeba walczyć dalej, nie można się od razu poddawać.
Dobry mecz. Okay. Wygrany.
Teraz już widać taktykę, tablicę, rysowanie, gdzie, jak to ma zagrać. Także tutaj już jest jakaś myśl e, trenerska.
Ci rodzice czasami bardziej przeżywają niż dzieci i wielokrotnie widać, że to rodzice tak jakby chcieli grać i grają, i uczestniczą w tym.
Ja jestem zadowolony tutaj ze wszystkiego, z organizacji, z poziomu turnieju, no i z moich dziewczyn.
Jedzie się tutaj w prawo, potem prosto, znowu w prawo na dół, w prawo i tu do góry.
Trasa krótka, w dół, w górę i tyle, damy radę. Wszyscy tutaj mają ochotę jeździć, nikomu się nie chce siedzieć przed telewizorem.
Ciągle były dziewiąte, dziewiąte i dziewiąte. Może dzisiaj się coś poprawi.
Bardzo przyjemnie.
Bardzo ciężko.
Było ciężko. Jestem zadowolona.
Wszystkie moje siły wykorzystałem.
Wygrałam. Kto nie przyjechał, niech żałuje. No.
Bez rowera nie da się żyć.